Kurs stacjonarny i webinarowy to klasyczny sposób przygotowań, czyli zajęcia grupowe. Zajęcia są prowadzone w małych grupach, a nie aulach na sto osób, więc możesz aktywnie w nich uczestniczyć, zadawać pytania, oczywiście jeśli tylko masz na to ochotę. Wiedza jest przekazywana w sposób maksymalnie przystępny i efektywny, z dużą liczbą przykładów ułatwiających zrozumienie zagadnień oraz analizą przykładowych pytań, które pojawiają się na teście. W przeciwieństwie do innych kursów, nie są to ogólne wykłady akademickie skupiające się tylko na teorii. Zajęcia możesz odbyć albo w naszym lokalu w Warszawie, albo całkowicie zdalnie przez specjalną platformę. Co ważne, w obu przypadkach oprócz samych zajęć otrzymujesz obszerny zestaw aktualizowanych co roku materiałów do pracy zarówno na zajęciach, jak i po nich. Pamiętaj, to bardzo ważne, aby przygotowania były odpowiednio zaplanowane. Samo zrealizowanie jakichkolwiek zajęć to za mało. Musisz poświęcić dodatkowo co najmniej kilkadziesiąt godzin na pracę samodzielną i musisz mieć z czym pracować. Tylko u nas dostaniesz tak kompleksowe materiały z bazą pytań stworzone specjalnie na potrzeby przygotowań do testu z wiedzy o przedsiębiorczości. Wybierz kurs stacjonarny lub webinarowy, jeśli preferujesz naukę poprzez zajęcia na żywo połączone z pracą samodzielną z materiałami.